Jeszcze kilka chwil i nareszcie rusza. Pierwsza w Polsce Kubota serii M7171 Premium trafia do właściciela. Na ten moment Edward i Krzysztof Smykowie, właściciele 80-hektarowego gospodarstwa w Białej Nyskiej w województwie opolskim, czekali z niecierpliwością. Czekali, bo w Kubocie zakochali się od pierwszego wejrzenia.
No spodobała się. Fajnie wygląda właśnie. U nas będzie służył głównie do ciężkich prac, do orki, do uprawy i do transportu przede wszystkim.
A oto czterocylindrowe serce Kuboty. Pojemność ponad 6 litrów, moc 170 koni mechanicznych. Do tego przekładnia typu Power Shift z możliwością pracy w trybie automatycznym i elektrohydraulicznie sterowane wyjścia hydrauliczne. Co ważne, ciągnik spełnia już normę emisji spalin Euro 4 Final.
Cieszę się niezmiernie z tego, że udało mi się jako pierwszemu sprzedać taką maszynę, tym bardziej, że tak krótko pracuję w firmie Agromat.
Wygodnie regulowana kolumna kierownicy, czytelna deska rozdzielcza, a tuż obok terminal sterujący. W Kubocie M7171 wszystko podporządkowane jest funkcjonalności i komfortowi pracy operatora.
Seria M7 jest tak naprawdę pierwszym ciągnikiem na świecie, który jest kompatybilny z absolutnie wszystkimi maszynami współpracującymi z ciągnikiem poprzez system ISOBUS. Jest to tak naprawdę ewenement na skalę światową.
A to najważniejszy moment – przekazanie książki serwisowej i kluczyków do nowej Kuboty. Ta wyjątkowo przyjemna chwila, jak mówi pan Edward, trochę go kosztowała. Ile? To tajemnica dealera i moja, odpowiada właściciel.
Takich ciągników nie kupuje się za gotówkę. Wpłaciliśmy 20%, pozostałą spłatę będziemy w ratach półrocznych.
Pan Smyk skorzystał z finansowania fabrycznego obsługiwanego przez BZWBK Leasing. Spółka oferuje też inne formy, m.in. leasing lub najchętniej wybieraną przez gospodarzy pożyczkę rolną.
W przypadku finansowania, jakim jest pożyczka rolna, zabezpieczeniem, podstawowym zabezpieczeniem tej pożyczki jest sam przedmiot, który finansujemy i przewłaszczenie jako zabezpieczenie. Natomiast w przypadku leasingu tym zabezpieczeniem jest przedmiot i to spółka leasingowa do momentu spłaty zobowiązania jest właścicielem przedmiotu, który użytkuje przedsiębiorca rolny.
Jeszcze tylko krótkie szkolenie i już można ruszać w pole. To właśnie tam Kubota czuje się najlepiej. Nic dziwnego, że pierwszą jazdę próbną nowy właściciel chciał przedłużać w nieskończoność.
No, wrażenia z jazdy bardzo fajne, płynne, wszystko elegancko chodzi.
Także jestem zadowolony. Tylko trzeba jeszcze trochę opanować ten cały system, tą całą elektronikę.
Jazda próbna zakończona. Kubota spisała się znakomicie. Producent zapewnia, że przy odpowiednim traktowaniu przyjemność pracy ciągnikiem może trwać dużo dłużej niż najdłuższa nawet gwarancja.
To, co nas odróżnia od konkurencji, przede wszystkim to, że mamy najdłuższą na rynku gwarancję na nasze maszyny, tak? Jest to na ten konkretny model 3 lata, 3000 godzin. Jest to poziom, który jest nieosiągalny dla konkurencji. Zwykle konkurencja oferuje gwarancję na poziomie roku, góra 2 lat.
Co ważne, gwarancja obejmuje cały ciągnik, zarówno silnik czy układ napędowy, jak i hydraulikę. Krzysztof Smyk liczy jednak na to, że z napraw gwarancyjnych nie będzie musiał korzystać, bo jak przyznaje, Kubotę wybrał licząc na japońską niezawodność.